Mam nadzieję, że czekaliście na mnie tak bardzo, jak ja czekałem na kolejny odcineczek i tak bardzo, jak czekałem na was, mysie pysie. Dzisiaj coś, czego nie było u mnie na kanale. I absolutnie to nie dlatego, że mam dopiero jakieś pięć filmów. I jak już tu wbiłeś, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę. Pamiętaj, że staramy się przebić tego rudego debila. Staramy się zrobić tak, żeby mój kanał miał więcej wyświetleń, lajków i, i subów. To mój cel na nowy rok. Wiem, trochę ciężki, ale możemy go osiągnąć wspólnie, mysie pysie. I wy możecie mi bardzo w tym wszystkim pomóc. Wystarczy, że jak zobaczycie jakąś scenkę, która was rozśmieszy, to wrzucicie ją na TikToka i któregoś dnia w sumie mogę poreagować na te wasze TikToki. Albo jakieś edity z panem misiem. Widzowie, wierzę w was! Tymczasem przejdźmy do dzisiejszego odcineczka. Przygotowałem dla was, misie pysie, dwa quizy. Czy jesteś wredotą? Dowiedzmy się, czy ja, pan misio, byt wyższy jest miłą osóbką, miłym bytem wyższym, tysiącletnią anime dziewczyną. Ogólnie, czy jestem miły? Czy może okropnie zły? Ale również rozwiążemy sobie, powiedz, co pierwsze widzisz na tym obrazku, a ja powiem ci, jaka jest twoja osobowość. Więc dzisiaj zobaczymy, czy ja, pan misio, jestem wredny, ale również poznacie moją osobowość. Według tych quizów. Swoją drogą, mam wrażenie, że dzisiaj wyglądam bardziej słodko niż zazwyczaj. W sumie jak już tu jestem, to możemy zacząć od tego quizu. Powiedz, co pierwsze widzisz na tym obrazku, a ja powiem ci, jaka jest twoja osobowość. Dobrze, zobaczmy, co mi powiesz. Co pierwsze wpadło ci w oko, gdy patrzysz na ten obrazek? Pierwsze wpadło mi w oko drzewo i tygrys siedzący pod nim. Jeśli mam być szczery, to nawet nie widziałem tutaj tygrysa. Po pierwsze zauważyłem drzewo, którego gałęzie układają się w kształt pyska tygrysa. Ja dalej tu nie widzę pyska tygrysa. Czekajcie. Drzewo. Gałę... Ja tu dalej nie widzę pyska tygrysa, a nic nie piłem dzisiaj, widzowie. <gasps> Teraz widzę pysk tygrysa. Faktycznie oczy, buzia. Dobra. E, to chyba to pierwsze, widzowie. A co pierwsze widzisz tutaj? Dwa koty. Trzy koty. Dokładnie. Na tym obrazku pierwsze dostrzegam trzy niedźwiadki. To koty, a nie niedźwiadki. A co pierwsze widzisz tutaj? Drzewa i... I... To wygląda, widzowie, jak lemur. Dwa lemury. Pierwsze dostrzegam tutaj gitarę. O kurwa, faktycznie! <gasps> Faktycznie jest tutaj gitara, widzowie. Widzę tutaj piękny krajobraz. Najpierw pada... Tutaj nie ma mojej odpowiedzi z lemurami. Ja naprawdę widziałem lemury, widzowie. No to z tego wszystkiego, a miasto? Najpierw pada mi w oko miasto. Gdzie ty tutaj widzisz miasto? A, miasto jest częścią lemura. Ej, nie, ja widzowie, wiecie co widzę? Wiecie co to jest to to? To jest ścieżka audio, jak Urhara montuje moje filmy. To tak brzmi moje audio. Jest wszystko ok, jest ok. Tutaj tu pan misio jest troszeczkę ciszej. A tutaj dreria! Buziaczka też widzę, lemura widzę. Nie ma tutaj moich odpowiedzi. No ale dobra, z tego wszystkiego to pierwszy to mi zachód słońca, widzowie, wpadł.
W oko. A tutaj co pierwsze widzisz? Co pierwsze wpada mi w oko? I rekin. Rekin, fale, fale mi też wpadają. I tutaj widzę, to jest, widzowie, wiecie co to jest? To jest ten, submarine, łódź podwodna. Po pierwsze widzę tu żółtooką rybę. Gdzie ty, kurwa, widzisz tutaj żółtooką rybę? Zosta- <gasps> Faktycznie! To wszystko to żółtooka ryba. Najpierw dostrzegam tutaj falę oraz małą kłód- łódkę. To jest łódź podwodna, która robi łup, łup, w sensie wystaje z morza. No dobra, no to to drugie w takim wypadku, ale nie podobają mi się te odpowiedzi, bo nie zgadzają się z tym, co ja widzę. A co pierwsze widzisz tutaj? Widzę kojota, który jest pożerany przez wielkie, wielkie stado owiec. Widzę tu pierwsze dwa wilki, dużego i małego. Gdzie ty, kurwa, widzisz? Gdzie ty widzisz drugiego wilka? Najpierw dostrzegam tu wilka i stado owiec. Stado owiec. A nie! Widzowie, to chyba owcy boją się tego wilka. Nie wiem, biorąc pod uwagę, ile ich jest, to by mogły staranować tego wilka. A co tu wpada pierwsze ci w oko? Dziadyga. Nie, to koń. Koń jest dziadygą? Nie, koń jest babeczką w sombrero i dziadygą. A tu jakaś babka śpi na dziadydze. Ale porąbany obrazek, widzowie. Po pierwsze dostrzegam tu płynącą rzekę, a to nie, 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 nie. Najpierw dostrzegam tu śpiącą postać, nie. W oko wpada mi najpierw jeździec. Ja tu widziałem dziadygę, widzowie. Żadna postać na koniu, żadna postać śpiąca, dziadyga. Dziadyga, który ma w sobie dużo rzeczy. Dobra, więc tutaj chyba to trzecie się chyba naj, tak najbardziej zbliża do tego, co widziałem, widzowie. Dobra, a co pierwsze widzisz tutaj? Widzę tutaj konia, który się do mnie uśmiecha, ale w taki flirtujący sposób. Koniu, co to za spojrzenie? Po pierwsze widzę tu pysk niedźwiedzia, w oko wpada mi czyjaś dłoń. Ja tu widzę kunia, który do mnie flirtuje, a nie jakiś niedźwiedź. Ja mam jakiś problem z tymi zwierzętami, widzowie. Ale to pewnie dlatego, że sam jestem psem, niedźwiedziem i bytem wyższym, a również anime dziewczyną. Po pierwsze widzę tutaj pysk niedźwiedzia, no to to się chyba najbardziej zgadza, bo dłoni dalej nie wi- A nie, jest tutaj paznokieć. I w sumie tyle. A tutaj co pierwsze dostrzegasz? Widzę tutaj łabędzia. To łabędź. Łabędź i skała Hokage. Pierwsza rzecz, jaką tu widzę, to krajobraz jeziora i ptaki. Najpierw dostrzegam tutaj orkiestr... Nie, nie. Tutaj. I skałę Hokage. Co pierwsze wpada ci w oko na tym obrazku? I ja widzę buzię. Buzię drzewa i s- górę i śnieg. Ale buzię najpierw widziałem. Patrzcie, widzowie, tutaj mamy nos. Tutaj mamy takie zamknięte oko. Tak jak ja. Teraz też mam zamknięte oko. I buzię, buzię widzę w tym górzu. Dobra, najpierw dostrzegam tu czyjąś twarz. Nie pisać! Nie pisać! Nie teraz! A tutaj co pierwsze dostrzegasz? Widzę tutaj, widzowie, drzewa widzę, widzowie. Tu pierwsze wpada mi oko drzewko i krzaczek. No to tak, pierwsze co tu widzę jest kształt jak zebra.
Ja tu dalej zebry nie widzę, widzowie. Naprawdę próbuję się skupić i dostrzec tutaj tę zebrę. Czy ktoś widzi tutaj naprawdę zebrę? Jak? Nie widzę, nie widzę, widzowie, zebry. Choćbym nie wiem jak próbował, to nie widzę tej zebry. Więc, a tutaj tak, krzaczek. Tutaj co pierwsze dostrzegam. Widzę tutaj starszego pana z brodą. Yy, widzę tutaj drzewa. Górę widzę, widzowie. Górę. Górę i kunia. To jest kuń z dwoma głowami. Po pierwsze widzę tu dwa konie. O, to ja, to ja. Po twoich odpowiedziach stwierdziliśmy, że jesteś pesymistą i introwertykiem. Naprawdę? Dużo swojego czasu poświęcasz na zadumy i rozmyślania. Nie masz wielu przyjaciół. Trochę mi przykro z tego, co wyszło. Ani nie jesteś popularny. Co? Jak możesz tak mówić o mnie, bycie wyższym, panie misiu? Jesteś skromny, zadbany, lubisz się uczyć. A to dziękuję. Często wpadasz w konflikty, ale to nie z mojego powodu mnie rzucają o podłogę. Pamiętaj, quiz powstał wyłącznie do celów humorystycznych. Czy wy się zgadzacie z odpowiedzią? Ja tak średnio. Naprawdę nie jestem popularny, nie lubicie mnie, widzowie? Ewidentnie, to wszystko wina Urhary. Słuchajcie, dowiedzieliśmy się, że jestem pesymistą, nie mam zbyt wielu przyjaciół. Dowiedzmy się też, czy jestem wredotą. Kiedy ostatnio powiedziałeś komuś coś miłego? Do was chyba powiedziałem coś miłego i to stosunkowo niedawno, więc przed chwilą. Jak reagujesz, gdy widzisz, że ktoś się potknął? Śmieję się, pytam, czy wszystko dobrze? Nie, nie no, pytam się, czy wszystko dobrze, no bo... No bo... No bo sam byłem, może nie potykany, ale często lądowałem na podłodze, to, to rozumiem ten ból. Jak powitałbyś znajomego, który odwiedziłby cię bez zaproszenia? Trzasnąłbym drzwiami przed jego twarzą? Nie, no nie. Spytałbym, no po co żeś przyszedł bez zapowiedzi? No, zaprosiłbym go, znaczy zależy. Nie lubię, jak ktoś przychodzi bez zapowiedzi. Czy pozwalasz swoim zwierzakom spać w łóżku? Jasne, Urhara śpi w łóżku. Ze mną. Czy obgadujesz ludzi? Walić rudego, tak. Czy chętnie pomagasz znajomym? Tak, lubię pomagać. Tak, jeśli dostanę... Tak, lubię pomagać. Zależy. Nie no, tak. Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że partner twojego przyjaciela go zdradził? Partner mojego przyjaciela, czyli mój przyjaciel byłby zdradzony. A nie no, to bym powiedział. Powiedziałbym mojemu przyjacielowi. Czy uważasz siebie za miłą osobę? Możecie wy napisać w komentarzu, czy, czy jestem milutkim panem misiem. Ale chyba tak. I co nie? Nie martw się, nie jesteś wredotą. Czasami możesz mieć mniejszą cierpliwość do ludzi, ale na ogół jesteś miły. Nigdy nie traktujesz innych źle i nie kierują tobą wredne intencje. Walić rudego. Dbasz o to, aby ludzie czuli się przy tobie dobrze. Jebać rudego. Okej, z wyniku tego testu jestem zadowolony. Z poprzedniego... Mm, tak, tak średnio. Ale tutaj myślę, że bardzo dobrze mnie określili. Tymczasem my się pysie, to by było tyle na dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za to, że ze mną byliście. Pamiętajcie o subiku, o łapeczce w górę i pa pa, pa pa, pa pa.